Gdzieś tu po, po, po stronie przeciwnika, jak tyle co przejdą, jak bierzecie insta wave głęboko, to zawsze macie timer, żeby, jeżeli możecie wtedy kliknąć B razem, to zdążycie być nawet na next wave. Jak już macie buty kupione, już jest później, to już będziecie na next wave, więc po prostu częściej ten team ogólnie, jak tak oglądam te gry, powinien częściej recallować razem.
Nie wiem, kurwa, Bezum spikował dwieście L P i się mądrzy cwaniaczek, jakby wszystkie rozumy pozjadał. Weź, spierdalaj. Gra była clean, nie mam sobie nic do zarzucenia, wygraliśmy i idziemy, kurwa, next. A nie będziemy lecieć, kurwa, jakieś analizy, bo on chce mądrze zabrzmieć. Albo, no weź, kurwa, Odi, ustawiaj się na prawo,
Oprzeć na tym, że trakowanie Wukonga sprawia, że nic nie może zrobić poza midem, dosłownie w tym temacie.
Ale no, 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 już mówię, pomijając Wukonga, mówię, wiesz, do Maćka. Maciek jesteś? Co myślisz? Maciek?
No to gdzie on jest? Co jest kurwa z nim?
Maćka nie ma. Maciek sigmuje.
No to chuj. Maciek wyjebane ma.
Maciek ma S.
Ale nie, jeżeli on tak robi, to to jest poważny problem, to trzeba coś z tym zrobić.
No
ja jestem kurwa, z mamą gadałem.
Eee, akurat kurwa, teraz cię mamy, zobacz, jeden raz poszedłeś chwilę ze dwóch. Akurat cię kurwa mamy.
Nie, ja tam tego wave'a po prostu, ja recalluję po tym pierwszym wave'ie, dlatego kanała nie zostaje.
Stary, ja nie wiem, no nie ma z kim gotować kurwa w tym teamie, no. Patrzcie go, pana mastera, pana mastera, pa, kręci, kręci. Przecież kurwa Mamon by lepiej zagrał. Co to jest za elo? Co to dało?
Za niedługo. Za trzydzieści sekund.
Bro, no no no, Kaseko is crazy. Oh.
Co ty z nią grałeś?
Oh, oh, that's like, that's like, that's like my, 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 uh, my volleyball, my volleyball type shit.
O kurwa.
Jeez, jeez.
No, wiesz o co chodzi?
E ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre.
Nie, nie dopuszczaj.
E se hai tradotto tutto questo allora bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non
Ej, co to za gierka, pani Kore? Fajna?
Pani co? O, co to było? <laughs> P, P, A, P incydent.
Że Mentzen jest przeciwko aborcji. Julko, co cię to obchodzi? Julko, na prawdopodobnie ciebie nikt nawet nie będzie chciał w życiu, bo jesteś spierdolona przez to, że TikToki ciągle oglądasz i nie nadajesz się do związku. Prawdopodobnie zostaniesz kurwa zniszczona przez dziesięciu facetów i stwierdzisz, że pierdolisz już związki, bo facet będzie cię ruchać kurwa co drugi miesiąc inny. Bo po prostu będziesz dawała się wykorzystywać, bo masz spierdoloną psychikę. Z domu czy tam chuj wie skąd. O czym my w ogóle mówimy, serio? Patrz!
Dajcie kulkę.
O kurwa, nie hitnąłem.
Dalej, dalej, patrz,
Za dużo, za dużo, za dużo, zjebałem.
Olafa, Olafa, Olafa,
Olafa, zjebałem, zjebałem. Zjebałem, zjebałem. Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Cofka, cofka. Jest chujowo.
My bad, my bad. Kwiatki, kwiatki, kwiatki.
Ej, to wygląda good, good,
Zabiłem, zabiłem.
Dobra, dobra, jest good, jest good. Uwaga, Z,
Jest
jeden H P, nie? Cofka, cofka.
Zbieraj różyczki, wypierdalaj!
No, mamy jeden, jeden.
Dead markę chyba już.
E, musimy, musimy z nimi grać.
Bierz, bierz Heralda, bierz Heralda ktoś, bierz Heralda.
Ja mam E na nim, mam E na nim, mam E na nim, zajebmy go, zajebmy go.
Dobra, okej.
Tego zada.
Gramy Jinx Jinx.
Zacznij.
Dawaj, przejedź ich, przejedź ich, kurwa Maciek, jedź z nimi!
Kurwa, R K mi stała, bez flasha M F.
O kurwa. Ma W.
Kurwa.
Ja za głęboko, dajmy im wejść w nas w sumie.
A, nie, nie, chłopaki, ja tu kurwa zmisowałem wszystko, serio.
No chujowo zagraliśmy walkę.
To my bad, to my bad, to na mnie jest ta walka.
Ciężko,
Jeszcze
Możemy kurwa kiedyś w jakiejś grze nami poczekać pięć sekund?
No ale kurwa, no ja pierdolę, ja pierdolę, jak mnie to wkurwia, no ja pierdolę, dlaczego ty tak kurwa mówisz teraz losowo? Kurwa Maćki, tu jest bot tower, gdzie wszyscy mówią ci, żebyś cofnął i kurwa nie rekalujesz, jesteś kurwa w kurwę do tyłu, to co mamy robić kurwa, siedzieć pod Nexusem kurwa i czekać?
No to, ale mówię, co nie, Żebyśmy
No ale to ja pierdolę, no przecież myśleliśmy, że zabijemy Maokaja, kurwa, serio, zamknij mordę po prostu.
Ale nie chodzi mi o tą kurwa grę, tylko tylko
naprawdę. No dobra, no to kurwa, no to ja mam teraz wrócić kurwa do średniowiecza, no trzy dni temu kurwa zjebaliśmy.
nie tylko o tą grę.
No okej, no zjebaliśmy, no. Ale teraz myśleliśmy, że zabijemy Maokaja i spierdolimy, no i tyle, no our bad, nie? I gramy dalej, czy nie? Bambi! Bambi! Pomerdaj dupeczką dla mnie, po pomerdaj dla mnie dupeczką. Jezu, jaka ciaśniutka.
Jakoś tak, no nie szukałam cię jakoś potem, a ty potem trochę mnie szukałeś. Że nawet się zmeczowałeś na Tinderze z jakąś laską i myślałeś, że to ja.
Kurde, mogłeś tego nie mówić.
Tak? Dobra.
No ale była mega podobna i naprawdę, jeden do jednego. Znaczy może nie aż tak ładna, ale podobna, podobna.
To jestem ja, ja na baletach. Na. O kurwa!
Też! No dobra, to ci włączam kamerę.
Ale to ja gram w gierkę, co tam, mordo?
A nic, live odpalam o trzynastej trzydzieści na Twitch. H dwa O, H dwa O, duży, z dużych liter, H dwa O, dużych liter, podłoga Jasper. Live będzie o trzynastej trzydzieści na Twitchu.
Okej, zajebiście, ej, to dam ci rajda.
Okej, jakie donajcika.
Donajcika też mogę wysłać.
Trzy postacie.
Ej, ja ty...
Mogę ci coś zarapować.
Dobrze.
Co wolisz?
A, y, a co umiesz?
Dużo rzeczy.
No to dawaj jakieś najlepsze.
Remember history! Dawid Jasper versus Karina! We can choose the devil zen, ale scary monster, Karina, the twenty pen, with the wolfie Karina, the two, the no, the, the, the magic flute, no, the, the, the favorite circus, you better be the genie Karina, doj,
Ładnie, ale kim jest Karina?
Moja dziewczyna.
Nowa? A masz Instagrama?
Mam.
A pokażesz mi?
Nie, co ty, nie, nie mogę pokazać takich rzeczy.
No jak, kurwa, Instagrama?
Nie, wolę nie, wolę nie, bo ty masz, y, ty masz live'a i wolałbym nie pokazywać jej Instagrama, bo ludzie będą później wypisywali do niej jakieś głupoty.
Ale ty, ty do niej, a ty, już nie, a ty, A ty nie pokazywałeś już?
Instagrama. Nie, nie pokazywałem jeszcze jej Instagrama nigdy.
Okej. A wiesz, że ludzie i tak znajdą?
Nie znajdą, nie mają, nie znają jej nazwiska, imienia i nazwiska.
Co jest Argentyna? Co jest Argentyna na żywo? A, znasz to Argentyna, znasz to?
Znam.
A zaśpiewałbyś mi, proszę.
Ty pyscy, pyscy ta dziewiczna, diatin, jaką co sled i hajciu na panie padrawiczne, a kieciu ci beri watribet i hajciu na panie padrawiczne, a kieciu ci beri watribet, u ty spodni dzieby ty pastuju i usłyszy kaka na pajot.
Gary, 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 gary,
Już ci dałem, już ci dałem, już ci dałem! Już ci dałem serduszko!
Dziękuję, łokieta, dziękuję, łokieta, dziękuję, łokieta.
Już ci dałem, już ci dałem, już ci dałem! Już ci dałem serduszko!
Dziękuję, łokieta, dziękuję, łokieta, dziękuję, łokieta. Łokieta, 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 łokieta. Łokieta, dziękuję, łokieta, dziękuję, łokieta. Łokieta.
Jestem, jestem na Jace'ie.
Mam taki problem?
Speeda trochę jesteśmy. Wiem bez flasha.
Jestem fine.
Znaczy rel. Możesz, możesz hitować tego?
Mogę, mogę.
Dobra. Możemy grać dalej, możemy grać dalej, graj dalej, ja mam kamyczki jeszcze.
Dobra, dobra.
Dobra.
Jest na flasha jeszcze, chcę uważajcie. Może flasha tutaj.
Ładnie.
Grajmy, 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 bez strachu, bez strachu teraz.
Nie, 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 nie.
Żart, żart, do tyłu!
Nie, nie
Nie
Nie zostaw...
Pa, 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 pa.
Pa, knock up.
O, już.
Za ile masz?
M L?
Kurwa, Edge na Dravenie, kurwa.
Kurwa. Dobra, się obsrałem.
Ej, bot T P jakoś?
Skończę? Nie, ja, ja nie biję dużo, nie?
Nie?
Kurwa, Edge na Dravenie.
Idę w topa.
Chciałem, żeby były dwa kanony.
Cześć, nie, nie odwracaj się, poczekaj na, poczekaj na moje Q, Q dwa.
Tu?
Ta, ta, no.
Doimbi!
Czterech. Ja pierdolę!
Doimbi Rice!
Wow, zajebisty ten Rice. <laughs> Go botem.
Co jest? Co to był za dźwięk? Czemu tak głośno było?
Czy zrobisz miał? Miau. Przepraszam.
Ja przez większość mojego życia myślałem, że jakby serio bociany dropią kurwa dzieciaki. Jakby dzieciany dropią dzieciaki. Potem jakby się pojawiła ta, wiecie, pojawiła się biologia i w ogóle w podstawówce i wtedy ogarnąłeś, że jest coś takiego jak ciąża, poród i w ogóle, ale mi się kurwa wydaje, że ludzie wychodzą z hextech skrzynek. Dlatego Riot je oddał, bo zmniejsza się kurwa populacja na świecie. Ani recallami do bota to powinieneś respektować. No Poliko kiedyś był w chuj lepszy. I'm just saying. I'm just saying. Kończ, kończ!
O mać. O kurwa. No i bad.